Po przegranym zero do trzech meczu z Walią reprezentacja Polski do lat dziewiętnastu potrzebowała zwycięstwa w drugim spotkaniu, aby nadal liczyć się w walce o awans. Rywalem podopiecznych Bartłomieja Zalewskiego tym razem Kosowo, które pokazało już, że w piłkę grać potrafi, remisując w pierwszym meczu z Rosją. W stosunku do spotkania z Walijczykami trzy zmiany w szeregach naszej reprezentacji. Do składu wskoczyli Jakub Kamiński i Szymon Czyż, którzy z Walią pojawili się na boisku w drugiej połowie, a także Filip Marchwiński, który w pierwszym meczu nie mógł zagrać ze względu na czerwoną kartkę z marcowego meczu eliminacyjnego jeszcze w kategorii U siedemnaście. Wśród rezerwowych pojawił się natomiast Bartosz Bida, który w piątek wziął udział w meczu reprezentacji U dwadzieścia jeden w Sofii, a tutaj chciał wspomóc kolegów ze swojego rocznika. Biało-czerwoni ofensywnie zaczęli ten mecz. W dziesiątej minucie bramkarza rywali zatrudnił Karbownik, który spotkanie rozpoczął na pozycji lewego obrońcy. Właśnie ze skrzydeł płynęło duże zagrożenie dla reprezentacji Kosowa. Na lewej stronie aktywny był Nikola Zalewski, na prawej flance operował Jakub Kamiński. Były próby dośrodkowań, ale nie przekładało się to na konkrety i nadal w Newport było zero zero. To z kolei najgroźniejszy atak reprezentacji Kosowa w tym fragmencie meczu. Artan Asani otrzymał prostopadłe podanie, próbował się urwać Nawrockiemu, ale obrońca naszej reprezentacji zablokował jego pierwszy strzał, a po chwili z drugim poradził sobie Cezary Miszta. Jeszcze mogło być niebezpiecznie, gdy piłka spadła pod nogi Prapaszticy, ale obeszło się bez kolejnego uderzenia. W tej sytuacji Maik Nawrocki pokazał się z dobrej strony w defensywie, z kolei w końcówce pierwszej połowy obrońca Werderu Brema zaprezentował swoje ofensywne możliwości. Początkowo wydawało się, że nic z tego rzutu rożnego nie będzie. Po chwili zablokowany strzał Karbownika, ale obrońcy z Kosowa nie byli w stanie wybić piłki z dala od własnego pola karnego, z czego skorzystał Maik Nawrocki. Kapitalna przewrotka obrońcy, no i gol Stadionu Świata dał prowadzenie biało-czerwonym. Widzimy, jak złożył się do tego strzału Nawrocki. W czterdziestej minucie meczu jest jeden zero. Ten gol dodał animuszu podopiecznym Bartłomieja Zalewskiego, którym od tego momentu grało się łatwiej. Chwilę później groźnie uderzał Nikola Zalewski, obronił Tercju. W czterdziestej drugiej minucie mieliśmy natomiast kolejny stały fragment. Krótko rozegrany rzut wolny, dośrodkowywał Javier Chyjek i znów Maik Nawrocki okazał się lisem pola karnego. Środkowy obrońca zdobył dwa gole w ciągu dwóch minut. Jeszcze raz oglądamy, jak uwolnił się spod opieki rywali Nawrocki. W meczu z Kosowem jest już dwa zero, a to jeszcze nie koniec, jeśli chodzi o pierwszą część meczu. W czasie doliczonym ruszył z piłką jeszcze z własnej połowy Jakub Kamiński. Skrzydłowy Lecha, atakowany przez dwójkę rywali, ładnie pograł z Białkiem i po chwili znalazł się już na wysokości pola karnego. Ograny w szesnastce Plana, Kamiński dośrodkował, a po tym jak bramkarz odbił piłkę przed siebie, całość strzałem nie do obrony zakończył Bartosz Białek.
Napastnik Zagłębia nie mógł się wstrzelić w meczu z Walią, zmarnował kilka dogodnych okazji, ale teraz już się nie pomylił. Wykończenie jak na napastnika przystało i do szatni biało-czerwoni schodzili przy bezpiecznym wyniku trzy do zera. Druga połowa przebiegała pod dyktando Polaków. Biało-czerwoni mieli okazję, aby jeszcze podwyższyć ten wynik. Tu widzimy, jak bliski celu był Filip Marchwiński, ale bramkarz zbił piłkę na rzut rożny. Gorąco pod bramką Kosowa zrobiło się również po tej centrze z narożnika, gdy główkował Bartosz Białek, ale tutaj rywalom dopisało szczęście i skończyło się na poprzeczce. Próby dobitek z kolei były nieskuteczne. Rywale dopiero w samej końcówce podostrzyli nieco grę i postawili wszystko na jedną kartę. Efektem był ten rzut wolny. Strzał Leonarda Uki dobrze obronił Miszta, ale do dobitki ruszył Granit Berisha i przy jego uderzeniu nasz bramkarz nie miał już nic do powiedzenia. To była osiemdziesiąta ósma minuta tego spotkania, więc rywale mieli już bardzo mało czasu na odrobienie dwubramkowych strat. Zwłaszcza że to Polacy w czasie doliczonym zaatakowali raz jeszcze. Rezerwowy w tym meczu Gierak przytomnie rozegrał rzut wolny, uruchamiając Żukowskiego, również wprowadzonego z ławki. Żukowski zszedł do środka i oddał strzał, a tym razem w roli dobijającego wystąpił Bartosz Bida. Ten gol zawodnika Jagiellonii to zwieńczenie udanego występu biało-czerwonych, którzy podnieśli się po porażce z Walią i wygrali pewnie z Kosowem. Duża radość Bidy, który przyleciał do Walii bezpośrednio z Sofii rano i bardzo zależało mu na tym, aby już w meczu z Kosowem zagrać. Trudno więc o lepszy scenariusz niż jego gol, który zakończył strzelanie w tym spotkaniu. W równolegle rozgrywanym meczu Walia zremisowała z Rosją, co dla nas oznacza ni mniej, ni więcej, że do awansu do Elite Round we wtorkowym meczu z Rosjanami wystarczy nam remis.